Jak pozbyć się strachu i zacząć działać? Zapraszam.
Kacper Bisanz przedstawia SmartLife.
Dzień dobry, dzień dobry. Strach. Kiedy czytam komentarze pod moimi filmami, czy kiedy rozmawiam ze znajomymi, często widzę, że ludzie boją się tego, czego nie warto się bać i nie boją się tego, że nie podejmując tego potencjalnego ryzyka, nie osiągną dużo więcej niż mogliby osiągnąć. Także dzisiaj właśnie o tym i o tym, jak ten strach niwelować, jak czerpać z niego moc i co robić, aby osiągać więcej. A o tym również będzie moja książka, o tym, jak osiągać więcej, niekoniecznie więcej pracując, czy więcej mając kompetencji, zasobów, jak korzystać mądrze z tego, co się ma, jak dobrze wykorzystać to, że żyjemy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w Polsce, a nie w Korei Północnej w, w roku osiemdziesiątym drugim na przykład. I o tym, jak żyć dostatnio, nie mając milionów, albo jak mając miliony żyć jak, jak tak, jakbyśmy mieli miliardy. O tym jest między, między innymi moja książka. Mimo że brzmi to enigmatycznie, to, to tak właśnie jest. Także lista, lista pierwszeństwa jest pod spodem, książka będzie w połowie roku, a wszystkie osoby z listy dostaną fajnego bonusa. Dobra, lecimy ze strachem. To jest niesamowite. Już nieraz o tym mówiłem, że etat jest bardziej ryzykowny niż biznes. O tym, że ludzie się boją wziąć kredyt hipoteczny, żeby, żeby zarobić na nieruchomość dla swojego dziecka bardzo małą ilością wkładu, czyli, czyli tylko mając zdolność można przecież zarobić na czysto trzysta czterysta tysięcy, ale ludzie się boją, bo ktoś im nie zapłaci przez miesiąc czynszu albo ktoś im ścianę porysuje. I to jest niesamowite. Natomiast wielokrotnie widzę, że znajomi mówią, no ja bym tak chciał, jak ty często robić różne rzeczy, ale się boję, ale ja nie mam tego głowy i tak dalej. I to jest bardzo ciekawe, bo widać w tym pewny, pewien brak logiki. Chyba że dla kogoś nie jest ważna wolność, ale wydaje mi się, że wolność jest mniej lub bardziej ważna dla, dla większości z nas. Jasne, dla przedsiębiorców ta wolność przeważnie jest gdzieś tam u góry na liście priorytetów, ale każdy lubi mieć tą wolność. I ja sobie tak ostatnio, ostatnio pomyślałem o garażu. Mam garaż i ten garaż kupiłem parę lat temu za dwadzieścia kilka tysięcy złotych. Mógłbym go wynajmować dzisiaj za pięćset złotych. I teraz weźmy sobie ten przykład na tapet, bo mówi się na, na tapet, a nie na, na tapetę, tak swoją drogą. I zobaczmy, co się wydarzyło. Wiele osób kupuje sobie iPhone'a na raty i wydaje swoją przyszłość, czyli jeśli nie zarobiło pieniędzy, ale już ma zobowiązania na przyszłość, dzięki temu się nie dorabiają czegoś i wiecznie są niewolnikami, pracują na raty i tak dalej. O tym kiedy indziej jeszcze pogadamy, bo to jest ciekawy temat. Wiele osób myśli, że raty zero procent są faktycznie zero. I nie, jeżeli masz ratę zero procent i coś kosztuje tysiąc złotych i masz sto rat po sto złotych, to to nie kosztuje nic, ale o tym kiedy indziej. Wróćmy do przykładu z garażem. I teraz tak.
Ten garaż, akurat ja go, ja go używam prywatnie, ale mógłbym go wynajmować za pięćset złotych. pięćset złotych miesięcznie to jest jakieś podliczenie podatku za wynajem, podliczenie jakiegoś podatku tego rocznego, to będzie czterysta pięćdziesiąt złotych miesięcznie. czterysta pięćdziesiąt złotych miesięcznie. I teraz weźmy sobie kalkulator, albo nawet nie trzeba, bo jeżeli zarabiasz powiedzmy trzydzieści złotych miesięcznie, trzydzieści złotych na godzinę, to to jest piętnaście godzin twojej pracy. piętnaście godzin. Czyli jeżeli pracujesz dwadzieścia kilka dni w miesiącu, to oznacza, że jeden garaż daje ci czterdzieści minut pracy dziennie. czterdzieści minut pracy. Jeden garaż. I teraz, czyli ja jednorazowo wydając dwadzieścia parę tysięcy złotych, zyskałem czterdzieści minut średniego dochodu e, dziennie, tak? czterdzieści minut pracy. Okej, ktoś zarabia stówę, ktoś zarabia dwieście, ktoś zarabia pięćset złotych miesięcznie. Ja tutaj przyjąłem te trzydzieści złotych, bo to jak przemnożymy przez sto osiemdziesiąt godzin, to będzie mniej więcej średnia dzisiejsza krajowa. Więc jeden garaż, raz, wydan-, raz wyda-, wydając garaż, na, na garaż, e, możesz mieć czterdzieści minut dziennie zysku. czterdzieści minut dziennie nie musisz pracować. Jeżeli ten, to pomnożysz razy x, no to tak naprawdę może się okazać, że inwestując w te garaże, po czasie nie musisz nic innego robić. I teraz tak, garażu ci właściwie nie, nie, garażu czy miejsca podziemnego nie da się właściwie zniszczyć. To nie ma co, nie ma się w czym edukować. Zresztą mamy taką, taką książkę w Ekspertii jak Biblia Nieruchomości i tam jest autor Marek, który opowiada o tym, jak stał się królem garaży. On robi to na skalę mega, mega. Także jak ktoś chce się doedukować, to wystarczy, że właściwie przeczyta ten rozdział, pogoogluje sobie przez jeden weekend i przez jeden weekend jesteś całkiem nieźle wyedukowany w kwestii garaży, a po paru miesiącach jesteś w ogóle już kingiem, jeżeli chodzi o temat. I teraz, jakie to jest ryzyko? No jakieś jest, że rakieta uderzy rosyjska w ten twój garaż i... No ale wtedy będziemy mieć inne problemy chyba niż to, czy masz ten garaż, czy nie. No i ktoś powie, no dobrze, ale ty miałeś okazję, kupiłeś za dwadzieścia parę tysięcy. Pewnie jakoś wyszukałeś to, pewnie masz jakieś znajomości. No moja znajomość polegała na tym, że wyszedłem sobie z moimi psami, Kobim i Monte. Wyszedłem sobie i idę sobie ulicą, patrzę, a na garażu jest informacja sprzedam. Zadzwoniłem, dostałem ofertę, spytałem się, bo była do negocjacji, no to więc spytałem się, jaką cenę możemy ustalić. Ustaliliśmy trochę mniejszą i kupiłem. Tam nie było, tam nawet nie było profesjonalnej negocjacji. Dzisiaj ten garaż jest warty razy dwa. Dzisiaj on daje czterdzieści minut dniówki przeciętnego Polaka dziennie.
E, czyli gdybym kupił takich garaży więcej, no to tak naprawdę no, nie trzeba by pracować. I teraz, kiedy ja mówię o mieszkaniu kiedyś w jednym filmie, no to tam, o, bo to fliperzy. Ja mówię o wynajmie mieszkaniu i ludzie mówili, że to jest flipowanie. Nie wiem dlaczego. Że ci nie zapłacą, że ryzyko, że się będziesz bujał z ratą kredytu, coś tam. Jak ja widzę ten strach, to jest, to jest po prostu dramatyczne. To tam nie ma takiego czegoś, dobra, dla mnie to jest zbyt ryzykowne, widzę to zbyt ryzyk, to może spróbuję czegoś mniejszego. Nie, tam jest zero-jedynkowo. Robię albo nie robię. A może właśnie garaż jest możliwością. Oczywiście to jest jeden z przykład wielu, wielu przykładów, jak możesz sobie polepszyć komfort życia, nie ryzykując zbytnio. I, yy, i zresztą mój znajomy ostatnio kupił kilkanaście miejsc podziemnych od dewelopera. Miejsca takie rodzinne, jedno za drugim, czyli że jedno zasłania drugie, no ale na dwa auta jest miejsce. I to kosztowało czterdzieści tysięcy od osoby. Tam powyżej pięciu stów za, za postój się bierze, za takie dwa miejsca. pięć siedem stów się minimum. Też sobie tam coś, coś z tego wziąłem pod, pod siebie. Więc dalej można tyle zarabiać, dalej to nie kosztuje nie wiadomo ile i teraz jest to często bardziej opłacalne niż, niż mieszkania, tylko mieszkania są wygodniejsze, bo masz jedną płatność, a nie na przykład musisz mieć pięć garaży, żeby mieć pięć płatności, ale to już jest kwestia, myślę, że jeżeli ktoś woli pracować gdzieś, ryzykując to, że jak nie będzie pracować, to nie będzie zarabiać, to, to taki garaż nie jest głupią opcją. I często takich, takich opcji jest bardzo, bardzo wiele i ludzie, zresztą jest takie, takie powiedzenie, że lepsze jest deko handlu niż kilo pracy i coś w tym jest. Akurat tutaj mówimy o usłudze, nie, nie handlu, ale tak często jest, że zarobić dzisiaj kilka stów dziennie na handlu to jest żaden problem. To naprawdę nie, nie, nie musisz być super rozgarnięty, tylko musisz znaleźć produkt, dobrze go, dobrze go opisać, sfotografować, sprzedać i tyle. To nie jest filozofia. Ale ludzie są nastawieni na to, że wolą mieć polecenia, schematy. Dzisiaj, dzisiaj przypadkowo byłem w kościele i też widziałem, jak działają schematy. Jest to dosyć ciekawe, że jesteśmy wychowani i w, do, i w domu, bo tak są nasi rodzice wychowani, i w szkole, bo tam jest ten system pruski, czyli system szkolenia żołnierzy, i w kościele, no bo wierny też ma być, ma być posłuszny. Tam wszędzie, w każdym z tych, z tej organizacji, czyli rodzina, szkoła, kościół, jest wiele dobrego, ale też jest wiele złego i, i wiele błędów i przez to się boimy podejmować racjonalnych decyzji. Tymczasem co jest do stracenia? Co tak naprawdę masz do stracenia? Moim zdaniem niewiele. Moim zdaniem niewiele, bo y, nawet jeżeli kupisz coś i nie wynajmiesz tego, sprzedasz, to, to stracisz nic albo stracisz tysiąc złotych na przykład, albo dwa. Y, To w skali życia nic nie zmienia, a jeżeli nagle ci wypali, to nagle okaże się, że czterdzieści minut dziennie już Przepracowałeś, kupiłeś ten garaż i już nie musisz pracować, tak? Nie, znaczy, wiadomo, że w praktyce pracujesz więcej i masz te pieniądze, które możesz reinwestować i mieć kulę śnieżną, także w przyszłości jeszcze więcej mieć i jeszcze nam więcej sobie móc pozwolić. Natomiast rzeczywiście to ma ręce i nogi, jeżeli w ten sposób myślisz, żeby sobie takie źródła robić, czy żeby ten swój portfel powiększać. Bo ja uważam, że pieniądze są źródłem wszelkiego dobra. Przez to możesz być lepszym ojcem, lepszym partnerem, lepszym, lepszym człowiekiem w, w kwestii zawodowych, w zawodowym i tak dalej, i tak dalej. Także to jest bardzo istotne, aby pomyśleć w ten sposób. I teraz tak, jak przestać się bać? To jest kluczowe pytanie. Środowisko. Nieraz o tym mówiłem, że warto wejść w środowisko. Zresztą to widać po kibolach, nie? Większość z nich to są, mówiąc wprost, pizdy. To są pizdy, chuderlaki bez, bez mindsetu, bez, bez jakiejś mentalności, bez odwagi, ale w grupie, a jeszcze najlepiej z jakimś przyrządem <laughs> typu nóż, kastet, baseball, to wtedy oni są mocni, ale tak ogólnie to to takie pizdoliny, wiadomo. I teraz, wybacz dosadny język, ale ja tak czasem lubię. Więc jeżeli, jeżeli ludzie w grupie są mocni, to można z tego pewien wniosek wyciągnąć. Otacza się ludźmi mocnymi. Wtedy sam będziesz mocniejszy. Jeżeli nagle zobaczysz, że trzech twoich kolegów e, kupuje nieruchomości, kupuje, nie wiem, kryptowaluty, złoto, cokolwiek i dla nich to jest normą i nie boją się tego i e, idą w te, przez te życie, testują, coś kupują, coś sprzedają, e, e, gdzieś dywersyfikują swoje źródła, źródła dochodu, to nagle dla ciebie to jest oczywiste. Ja naprawdę mam ciekawych znajomych i jak ja widzę, że jeden kupuje kamienicę, drugi marzy o tym, żeby cały blok postawić, e, trzeci kupuje e, ziemię w Kambodży e, i kilka, e, kilka różnych nieruchomości w różnych krajach. E, Dzisiaj znajomy opowiadał, że ogląda mieszkania w Miami. To to powoduje, że nagle jakiś prosty deal w Polsce, taki prosty, że, wie, że, że każdy o nim słyszał, każdy wie, że można tak robić, nagle on się staje tak malutki, tak, tak mało, e, to jest taka mała skala, że nagle to się staje łatwiejsze w głowie. Więc, e, więc e, pierz sobie mózg ludźmi z YouTube'a, e, czytaj książki od ludzi, którzy myślą na wielką skalę. E, jutro się widzę na przykład z Rafałem Sonikiem, czyli gościem, który prowadził B P do Polski i McDonald'sa. I jeżeli ja będę miał sobie jutro z nim okazję pogadać, to, to wiem, że to jest gość, który myśli ko- kolosalną skalą, kolosalną. I mieliśmy ostatnio Tigera, czyli Dariusza Michalczewskiego w Bentley, w Rolls Royce chciałem powiedzieć, bo w Bentleya już nie mamy. I on fajną rzecz powiedział, że i to, i to powiedział tak, tak mimochodem, ale to fajnie zabrzmiało, że od małego trzymały się jego pieniądze, zarabiał dużo pieniędzy i gdzieś tam mył, mył szyby, szyby aut, żeby zarobić pierwsze pieniądze i mył to w miejscu, w którym potem postawił galerię. I on to powiedział tak, nie żeby się chwalić, tylko to powiedział tak słowo po słowie, po prostu po przecinku rzucił, że tam postawił galerię. Teraz gość po prostu tak sobie powiedział, że gdzieś postawił galerię handlową. Dla niego to było oczywiste, no, że już tak tą galerię kiedyś tam postawił, robi wiele rzeczy innych i tak dalej. I teraz musisz mieć mocne stado, mocne, mocną ekipę, mocną, mocnych zawodników wokół siebie, niekoniecznie fizycznie, tak? Teraz też sobie gadamy, tak? Ja jestem dla ciebie dzisiaj, nagrywam, już się robi ciemno, szyby parują, ale nagrywam. Dlatego, żeby powiedzieć ci parę miłych słów, e, e, trosz, troszkę może tą motywację wzbudzić, bo dzisiaj może taki bardziej motywacyjny odcinek. Więc ekipa to jest najważniejsze. Ekipa. Oczywiście sam może być mocny, wiele ludzi jest mocnych. Ja myślę, że sam też sobie gdzieś tam poradził, ale prawda jest taka, taka szczera prawda, że gdyby nie moja ekipa, tak? Gdyby nie Artur, który jest naszym prokurentem, prawą lewą ręką, kierowcą Rollsa, to ja miałbym dużo gorzej. Gdyby nie Maciek, który jest frontmanem w naszym programie, jest bardzo mądrym gościem, wielojęzykowym, który robi mega research, jest mega kapitanem naszej, tutaj, naszego zespołu, ma mega dobre takie, e, takie sprawy, takie motywy organizacyjne, to ja, ja z moim, z moją nadpobudliwością, z moim chaosem bym tego nie ogarnął. Gdyby nie Patrycja, nasza e, kochana asystentka, która i ogarnia przelewy, i obsługuje klienta, ale myśli często dwa kroki do przodu, jest przeinteligentna, to, to ja też znowu bym miał dużo gorszą firmę. Gdyby nie wiele moich ludzi, to ja bym tego nie ogarnął. Więc tutaj też jest kwestia tego, z kim pracujesz, tak? Ale pierwszym levelem jest po prostu otoczenie, z którym nawet nie pracujesz. Nie musisz, nie musisz z nimi nic robić. Wystarczy, że ich słuchasz, myślisz o tym, o czym oni myślą, tak? Bo oni ci o tym opowiadają, czy to poprzez książkę, czy film na YouTubie. I to naprawdę świetnie pierze mózg. Naprawdę wyp- wypierz sobie mózg w płynie albo w proszku do kolorowych, błagam. I to naprawdę dużo daje, bardzo dużo daje. I teraz to jest pierwszy krok, żeby ten strach. Po drugie, warto sobie zadać pytanie, co może się najgorszego wydarzyć? Czyli zrobię ten krok, którego się boję, co się może wydarzyć najgorszego? I w praktyce się okaże, że to najgorsze wcale nie jest takie, takie słabe, bo jeżeli sobie zestawisz to z kolejnym pytaniem, czyli co się może wydarzyć najlepszego, no to to, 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 to co się może wydarzyć najgorszego, wyjdzie blado. Bo na przykładzie tego garażu. Masz, nie wiem, dwadzieścia parę tysięcy oszczędności, tak? Okej. Ja wiem, że dla wielu to jest dużo, że to trzeba osiągnąć, bo dwadzieścia jeden procent Polaków w ogóle nie ma oszczędności, potem kolejne dwadzieścia parę ma na miesiąc, czyli w praktyce połowa Polaków w ogóle nie ma oszczędności. Ale jeżeli dojdziesz do tego etapu, że stwierdzisz, ok, chcę mieć swój, swój pierwszy garaż, oszczędziłeś, teraz myślisz, czy warto go kupić.
To tak, w praktyce, no co, zamrozisz pieniądze i co się może wydarzyć? Że nagle będziesz tych pieniędzy potrzebował i, i, i zabraknie na coś, tak? No ale, ale w praktyce większość, większość ludzi nie ma tych oszczędności, połowa Polaków sobie jakoś radzi. Czyli w praktyce też sobie pewnie jakoś poradzisz. E, taka, taka rzecz jak garaż jest do sprzedania. To nie jest rzecz, która, której nie da się nigdzie upłynnić, więc w razie czego ten kapitał odzyskasz. Więc w praktyce do stracenia nie ma dużo. Co jest do zyskania? czterdzieści minut dziennie e, pasywnego dochodu możesz mieć. E, za, z, ekwiwalent tego, tak? I co się może wydarzyć, wydarzyć dalej? Ten ekwiwalent możesz reinwestować, tak? Czyli te pięć stów co miesiąc możesz reinwestować na przykład w bitcoina, czyli z czegoś, co jest pasywne, bezpieczne i inwestujesz w coś, co jest dynamiczne i mniej bezpieczne. I potem się może okazać, że po roku zainwestowałeś sześć tysięcy, a potem z tego się zrobi na przykład dwanaście, te dwanaście znowu sobie zainwestujesz i się robi kula śnieżna, kula, kula. Nagle masz drugi garaż, nagle masz już nie pięćset, a tysiąc złotych miesięcznie, te tysiąc znowu inwestujesz, po roku masz dwanaście, które gdzieś tam wrzucasz i tak dalej, i tak dalej. I się może okazać, że ten jeden y, m, głupi garaż, w cudzysłowie głupi, spowoduje to, że będziesz milionerem i będziesz robił to, co chcesz i jak chcesz. Jedna decyzja, dużo, dużo zmian. Więc jak ja widzę ludzi, którzy wydają swoją przyszłość, zresztą o wychodzeniu z długów Maciek nagrał bardzo dobry film, bardzo polecam na naszym kanale, to widzę, że to jest mega błąd, bo ci ludzie, którzy dzisiaj, jeden gość dzisiaj kupuje iPhone'a i co miesiąc musi już wydawać, czyli co miesiąc jest biedniejszy już, a drugi dzisiaj zainwestował i co miesiąc jest bogatszy. I teraz jeden co miesiąc musi płacić, drugi dostaje. Jeden płaci, drugi dostaje. I to się po prostu rozjeżdża. Naprawdę warto jest brać mocną ekipę, pomyśleć, co się może wydarzyć najlepszego, coś najgorszego. Przeważnie są te proporcje bardzo dziwne. Możesz bardzo mało stracić i możesz zyskać miliony docelowo. To samo jest ze zdrowiem, to samo jest ze wszystkim tak naprawdę. Z reguły do, do, do stracenia jest bardzo mało. Jak masz podejść do dziewczyny, no to w praktyce może to być twoja żona, a, albo po prostu co możesz usłyszeć od niej, odczep się na przykład, czyli usłyszeć coś niemiłego, się przez sekundę źle poczuć. To jest, to jest twoja strata kontra na przykład e, idealna żona, oczywiście takie istnieją poza moją, idealna żona e, na najbliższe trzydzieści lat. To jest zysk kontra to, że się przez sekundę gorzej poczujesz. Tak jest ze wszystkim, więc e, przeważnie ryzyko to nie jest brak ryzyka, to, to, to ryzyko to brak ryzyka, a brak ryzyka to ryzyko. To jest wszystko bardzo dziwne, ja wiem. O, ktoś właśnie przyjechał, mój przyjaciel Damian. A, właśnie, zaraz jedziemy, kapitalnie. Jak zwykle przed czasem, sześć minut, ale dobrze, dobrze. Także ja uciekam, bo wchodzę tam, dlatego dzisiaj nie w ruchu, tylko dzisiaj, dzisiaj po prostu mnie, mnie zabierają. E, Jak głośno muzykę puścił, co za typ w ogóle? No, w każdym razie, w każdym razie ekipa, mądre pytania i ciągła edukacja, bo im, im więcej prze-, wyedukujesz się, tym masz większą pewność siebie, a potem małe kroki, tak? Małe kroki. Czyli nawet jak już wyedukowałeś się, to niekoniecznie musisz od razu robić jakąś transakcję. Przyjmijmy już znowu ten garaż, tak? Możesz najpierw na przykład pójść z kolegą na akt notarialny. Gdzie, gdzie takiego kolegę mieć? Znowu w jakimś evencie nieruchomościowym, na jakimś klubie przedsiębiorczości, na Wielkiej Integracji, Kuby Midle, Midel, Midela i tak dalej, i tak dalej. Znaleźć sobie kogoś i powiedzieć, cześć, słuchaj, ja mam jakieś oszczędności, jeszcze zbieram na coś, chciałem zobaczyć, jak to wygląda od prakty- z, z praktycznego punktu widzenia, czy ja mogę na przykład z tobą pójść oglądać jakąś nieruchomość, czy ja mogę z tobą pójść na akt notarialny, czy ja mogę z tobą pójść na negocjacje, czy ja mogę z tobą pójść na budowę, zobaczyć cokolwiek, tak? Żeby się wdrożyć, żeby się z tym oswoić. A potem po prostu będzie dobrze. A, chciałem otworzyć szybę, ale nie, nie otworzę. Dobra. Yy, w każdym razie tyle ode mnie, bo widzę, Damian tutaj już jest. To mu serduszko zrobię na szybie. A tymczasem co? Hakuna Matata, wszystkiego dobrego. Cześć!
Subskrybuj kanał Kacpra i uśmiechaj się każdego dnia.